Cześć, witam was na moim kanale golfvolcano trzysta dziewięćdziesiąt pięć. W tym filmiku pragnę wam zaprezentować nowe de, de, po raz drugi dekoder multimedialny Play Now Box T V. Zaraz, zaraz, dowie, zaraz się dowiecie, bo, bo pojawi się aktualizacja systemu Androida na Play Now Box, na Play Now Box T V. Włączyłem dekoder Play Now Box T V, uruchomił się, a po, a po pierwszym ekranie powitalnym pojawił się dru-, po raz drugi i to, a na samym dole był niestety postęp. Dlatego, i, a na dekoderze migały zielone i pomarańczowe i tak dalej. Dopóki aktualizacja się nie, nie ukończy. A potem uruchomił się ponownie. Po raz trzeci pojawił się napis Play Now, czyli ekran powitalny. A, a po, a po pojawieniu się po ekranie, po, po ekranie powitalnym poja-, trzeba du-, było, trzeba, trzeba było też cze-, trzeba było dłu-, długo czekać, aż się uruchomi ten dekoder. I jest ta, i mam takie problemy. A jak wychodzę z aplikacji w tele, na jakiejś, ki, ki, cokolwiek te, z tele, na telewizorze Smart T V Samsung, albo jak przyłączam z tego, z tego, z, in, z tego trybu na inny tryb, z innego, z tego na innego tryb, na przykład H D M I czy T V czy A V, to niestety automatycznie włączy się dekoder. Jak jest w stanie, jak, jak jest, jak jest wyłączony, jak i świeci czerwony, to się to niestety automatycznie wyłącza i przy, a, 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 a na telewizorze czasami się przełącza na, na tryb A V, H D M I trzy, na ten tryb, albo, albo zostawia na, na inny tryb. Dobra, teraz włączam. Play off. Dobra. Poczekamy. Dobra. Te, uruch-, dekoder się uruchamia, a ja zrobię pauzę, żeby, żeby mój smartfon się nie przegrzał i może, że automatycznie zamykać apar-, aplikację aparat. Widzimy się za chwilę. Poczekamy chwileczkę, aż się uruchomi dekoder Play Now Box T V. I teraz poczekamy jeszcze chwileczkę. Mały napis się pojawi, Play Now, mały nap-, małe logo. Przedtem był dużo logo, a teraz małe logo, Play Now.
I za chwilę pojawi się Android. A przedtem był Android osiem zero zero Oreo, a teraz jest Android dziewięć P. Android. Play Now. Poczekamy, a się uruchomi. Ja mam podłączony de-, ten do dekodera Play Now Box T V myszkę i klawiaturę dwa w jednym, bo bezprzewodową myszkę i klawiaturę na jednym odbiorniku U S B. To teraz zobaczmy. Te, start się nie zmieniło, telewizja się nie zmieniło, aplikacje też się nie zmieniło, ale się pojawiło te ustawienia. A to też się ustawienie pojawiło. A zobacz, a zobaczmy w ustawienia. O! I taki dźwięk się pojawił, taki dźwięk klikania zmienił się na tym systemie, na tym bieżą-, na tym wersji Androida. Przedtem był taki poprzedni dźwięk z, z systemu Androidów osiem, Ore, zero zero Oreo, a teraz ten dźwięk się z-, słysza, słyszeliście dźwięk? Słyszalny ten? Na tym an-, wersji Androida dziewięć P. Konta to nie. To, to nie będę po-, tylko pokazywał. Zobaczymy w aplikację i jeszcze ustawienie urządzenia. Tutaj mamy informację. A tu mamy a-, wersję Android, wersję Androida dziewięć. Zobaczmy. Przedtem był Oreo, teraz jest P. Wychodzimy z informacji. Wszystko się zmieniło. Te, te ustawienia się zmieniły teraz. A teraz jeszcze piloty i ostatnie jeszcze piloty i akcesoria.
Play Now. No. Zobaczmy w aplikację. Jeszcze raz. Wszystkie aplikacje. I zobaczmy, czy jest ustawienia. Tak, jest ustawienia. Pojawiły się. Telewizja się... Te wszystko, po, to za więcej to, to nic się nie zmieniły, nic się nie zmieniły, a mniej to się zmieniły. No dobra, to tyle na moim filmiku. I co, podobał wam się mój filmik? Jak się podobał, to dawajcie łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moim filmikami na moim kanale. No i co, ja nie przedłużam czasu spędzonego z moimi znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!